Jeśli prowadzisz biznes lokalny i chciałbyś zwiększyć ilość swoich klientów poprzez działanie w internecie, to w tym filmie pokażę Ci dwa proste do wdrożenia zadania, dzięki którym to będzie możliwe. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja nazywam się Arkadiusz Habrzyk, Szkoła Marketingu i tak jak już wspomniałem, dzisiaj zajmiemy się tym, jak pozyskiwać nowych klientów do biznesów lokalnych. Tak więc jeśli prowadzisz salon urody, masz swój sklep, knajpę, siłownię, ten film będzie specjalnie dla Ciebie. Przede wszystkim chciałem jeszcze raz przypomnieć, będą to darmowe sposoby pozyskiwania nowych klientów. I naprawdę warto nie pomijać właśnie tych elementów, ponieważ długofalowo będą one samoistnie pozycjonowały naszą firmę i lokowały ją jako numer jeden w naszej branży, w naszym mieście bądź też lokalizacji. Tak więc zaczynając, przejdziemy teraz na widok mojego ekranu. Należy zadbać w pierwszej kolejności, czyli czynność numer 1, by Twoja firma miała wizytówkę firmy Google. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce Google firma i tutaj wyskoczy nam możliwość założenia takiego profilu. Jeśli już go mamy, to będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, jak tutaj widzimy po prawej stronie. Jednak teraz kilka wskazówek, jak zadbać o to, by ta wizytówka dbała i zapewniła nam wysokie zasięgi. Przede wszystkim musimy dodać tutaj zdjęcia naszego salonu, naszych usług. Jeśli będziemy tutaj utrzymywali systematyczność, przykładowo jedno zdjęcie na tydzień, to dużo lepiej Google będzie pozycjonował nam tutaj tą pozycję, jeśli chodzi o podane frazy, czyli w tym przypadku nazwa salonu oraz główne słowo kluczowe w tej branży, czyli paznokcie. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o wizytówkę, to warto zadbać o opinię. I teraz jedna bardzo ważna uwaga. Algorytm i Google jest przygotowany na to, że można sobie takie opinie kupić w ogromnych ilościach za dosyć stosunkowo małe pieniądze. Tak więc jeśli chcecie naprawdę, żeby opinie miały znaczenie dla algorytmu Google, przez co będziecie lepiej pozycjonowani, będziecie wyżej pokazywani w Google, to te opinie nie mogą być naraz, bo w jednego dnia wszystkie wrzucone. Tak więc zalecam skupić się na tym, by raz dziennie została dodana tylko jedna opinia. Dzięki temu będzie to wszystko dobrze tutaj przebiegało. Tak więc poproście swoich aktualnych, dotychczasowych klientów, by taką opinię umieścili. Każdego dnia poproście innego klienta, niech umieści.
Ważną sprawą jest też to, żeby ta opinia nie miała tylko dwóch słów, tylko żeby składała się z jakiegoś zdania, faktycznie wyrażała dobrą opinię, szczerą opinię o naszej firmie. Kolejną czynnością będzie prowadzenie swojego fanpage'a na Facebooku oraz konta firmowego na Instagramie. W tym filmie pokażę Wam to na przykładzie fanpage'u na Facebooku. W takich lokalnych firmach ważne, by nazwa nie była zbyt mocno skomplikowana oraz żeby w wyszukiwaniu było słowo kluczowe związane z daną lokalizacją, w której Twoja firma się znajduje. Czyli w przypadku, gdy tutaj mamy salon, który znajduje się w Chorzowie, mamy wyraźne znaczenie paznokcie Chorzów i dopiero później nazwę salonu, co umożliwia nam pozycjonowanie, gdy ktoś w wyszukiwarce Facebooka, nie tej googlowskiej, wpisze paznokcie Chorzów. To od razu nas stawia na pierwszym miejscu. To, na co warto zwrócić uwagę, to to, by automatycznie zdjęcie profilowe oraz zdjęcie w tle, czyli tak naprawdę dwa pierwsze elementy, na które każdy z nas zwraca uwagę zaraz po wyszukiwaniu danej frazy na Facebooku, by jasno mówiły, czym się zajmujemy, co można u nas kupić. Tutaj w tym przypadku, tak jak to jest biznes lokalny, warto wrzucić lokalizację i warto wrzucić numer kontaktowy, mimo to, że gdy przecież zjedziemy sobie na dół, to tu ten telefon kontaktowy będzie poniżej. To jednak wymaga to pewnego działania, a gdy ten numer znajdzie się już u góry po wejściu, klient, który od razu chce skorzystać z usług, nie będzie musiał się martwić szukaniem numeru kontaktowego, jeśli ma go od razu podanego na tacy. Taka wskazówka tutaj jest naprawdę bardzo istotna. Kolejnym istotnym elementem, kolejną wskazówką, która pozwoli nam zbudować relację z naszym potencjalnym klientem, który znajdzie nas na przykład w wyszukiwarce Facebooka, jest wrzucenie takiego filmu, który pokaże, przedstawi, czym się zajmujemy, pokaże osobę, która świadczy te usługi, pokaże, jak to wszystko wygląda, gdzie się to znajduje oraz za co klient może Tobie zapłacić. Czyli wszystko powinien dowiedzieć się z takiego krótkiego filmu promocyjnego. Dzięki temu od razu buduje to pewien rodzaj zaufania wśród klienta. Naprawdę bardzo ważny aspekt. Znów można też ten film wykorzystać w sytuacji takiej, że budujemy sobie kanał na YouTubie również z frazami kluczowymi, czyli w tym przypadku to będą paznokcie Chorzów i mimo to, że to może mieć 10 wyświetleń, to i tak wyszukiwarka YouTube będzie nas pozycjonowała na górze podczas tych fraz kluczowych. Czyli gdy sobie tutaj wpiszę gdzieś stylizacja paznokci Chorzów YouTube, to wyskoczy mi ten film, a gdy zadbamy odpowiednio troszeczkę płatną reklamą, jeśli chodzi o zasięgi tego filmu, to YouTube będzie nam go wyrzucał na samą górę ciągle, ciągle, ciągle. Tak więc warto to zrobić w każdej branży, obojętnie czy mamy salon, czy jesteśmy mechanikiem, czy mamy, tak jak już na samym początku mówiłem, siłownię. To takie ważne wskazówki, które warto zastosować w firmie lokalnej i to może z dnia na dzień nie przyniesie Wam efektów, ale gdy czym wcześniej to zrobicie i zadbacie o takie elementy, to długofalowo wygracie, ponieważ Wy będziecie pozycjonować się na samej górze w wszystkich wyszukiwarkach i to Was klienci za darmo będą mogli odnaleźć w internecie. Jeśli interesują Cię znów płatne formy reklamy, jak przyspieszyć cały efekt i ściąganie większych zasięgów do Twojego biznesu, to zapraszam Cię na mój kanał Szkoła Marketingu, do innych filmów i do innych publikacji, które będą pojawiały się codziennie, każdego dnia o godzinie 18:30, gdzie będę pokazywał, jak obsługiwać menadżer reklam, jak tworzyć grupy docelowe oraz jak to, tak jak już powiedziałem, wszystko przyspieszyć, by to miało ręce i nogi. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.